Co tutaj można dostać?
Pierożki redańskie, specjalność zakładu, serdecznie polecam. A niech mnie, Wadgern w moim lokalu. Nie może być.
Skąd wiesz, że jestem Wiedźminem?
Żartujesz, a kto inny używa srebrnych głowni? Mahakamska robota, co? Będzie ze czterdzieści cali.
Elfi, specjalista od mieczy. Ty musisz być Éibhear Hattori.
Ha, no, wydało się, to ja.
Geralt z Rivii. Słyszałem o tobie wiele dobrego.
Miło cię poznać, Geralt. Czym mogę służyć? Może pierożka?
Mmm, dobre.
Cieszę się. Mogę coś dla ciebie zrobić?
Szukam dobrego miecznika. Znasz jakiegoś?
Ha! Nie sądzisz, że trzy miecze na plecach to będzie przesada?
Dobre, ale tak poważnie. Wykuwasz jeszcze coś czasem?
Szczerze mówiąc, rzadko. Teraz robię pierogi, z czegoś trzeba żyć. Ale tęsknię za miechem i kowadłem. Gdyby nie ten chędożony Van Horn.
Nie wiem, o czym mówisz.
Eh, nie będę klienta Wiedźmina podejmował pierogami. Chodź, pokażę ci coś.